Rozdział piętnasty. Szósta planeta była dziesięć razy większa. Mieszkał na niej starszy pan, który pisał olbrzymie księgi. Proszę, oto badacz! Wykrzyknął, ujrzawszy małego księcia. Mały książę usiadł za stołem, lekko dysząc. Bardzo długo już podróżował. Skąd przybywasz? Zagadnął go starszy pan. Co to za gruba księga? Spytał mały książę. Co pan tu robi? Jestem geografem, odpowiedział starszy pan. Co to znaczy geograf? Jest to uczony, który wie, gdzie znajdują się morza, rzeki, miasta, góry, pustynie. To bardzo ciekawe, powiedział mały książę. Nareszcie odkryłem pożyteczne zajęcie. I rozejrzał się po planecie geografa. Nigdy jeszcze nie widział tak wspaniałej planety. Pańska planeta jest bardzo ładna. Czy są na niej oceany? Nie mogę tego wiedzieć, odpowiedział geograf. Ach, mały książę był rozczarowany. A góry? Nie mogę tego wiedzieć, powiedział geograf. A miasta, rzeki, pustynie? Tego też nie mogę wiedzieć, odparł geograf. <laughs> Ależ jest pan geografem. To prawda, rzekł geograf, lecz nie jestem badaczem. Bardzo brak mi badaczy. Zadanie geografa nie polega na liczeniu miast, rzek, gór, oceanów i pustyń. Geograf jest zbyt ważną osobistością, aby mógł pozwolić sobie na łazikowanie. On nie opuszcza swego biura, lecz przyjmuje badaczy, wypytuje i notuje ich spostrzeżenia. A gdy uwagi któregoś uzna za interesujące, wtedy każe robić wywiad o moralności danego badacza. Po co? Ponieważ kłamiący badacz wywołałby katastrofy w księgach geografii. A także badacz, który zbyt dużo pije. A dlaczego? Pytał mały książę. Ponieważ pijany widzi podwójnie, więc geograf zanotowałby dwie góry w miejscu, gdzie jest tylko jedna. Znam kogoś, rzekł mały książę, kto byłby bardzo złym badaczem. To bardzo możliwe. Kiedy więc moralność badacza wydaje się zadowalająca, sprawdza się prawdziwość jego odkrycia. Sprawdza się na miejscu? Nie, to zbyt skomplikowane. Żąda się od badacza dowodów. Gdy na przykład chodzi o odkrycie wielkiej góry, żąda się, by dostarczył wielkich kamieni. Nagle geograf ożywił się. Ależ ty przybywasz z daleka, jesteś badaczem, opisz mi twoją planetę. Geograf otworzył księgę i zaostrzył ołówek. Raport badacza zapisuje się najpierw ołówkiem, a po dostarczeniu dowodów prawdziwości odkrycia przepisuje się piórem. Więc? Zapytał geograf.
Och, u mnie wcale nie jest ciekawie, odpowiedział mały książę. Planeta jest bardzo mała, mam trzy wulkany, dwa czynne i jeden wygasły. Ale nigdy nic nie wiadomo. <laughs> Nigdy nic nie wiadomo, powtórzył geograf. Mam też kwiat. Kwiaty nas nie interesują. A dlaczego? To najładniejsze z istniejących rzeczy. Ponieważ kwiaty są efemeryczne. Co znaczy efemeryczne? Księgi geografii są księgami najbardziej cennymi ze wszystkich ksiąg. Nigdy nie tracą aktualności. Bardzo rzadko zdarza się, aby góra zmieniła miejsce. Bardzo rzadko zdarza się, aby ocean wysechł. My opisujemy rzeczy wieczne. Lecz wygasły wulkan może się obudzić, przerwał mały książę. Co to znaczy efemeryczny? Dla nas jest obojętne, czy wulkan jest czynny, czy wygasły, rzekł geograf. Nam chodzi o górę, a góra się nie zmienia. Co znaczy efemeryczny? Powtórzył mały książę, który nigdy w życiu nie porzucił raz postanowionego pytania. Znaczy to zagrożony bliskim unicestwieniem. Mojej róży grozi bliskie unicestwienie? Oczywiście. Moja róża jest efemeryczna, powiedział do siebie mały książę, i ma tylko cztery kolce do obrony przed niebezpieczeństwem, a ja zostawiłem ją zupełnie samą. To był jego pierwszy odruch żalu. Mimo to zapytał odważnie, co radzi mi pan zwiedzić? Planetę Ziemię, odpowiedział geograf. Ma dobrą sławę. Mały książę ruszył w dalszą drogę, myśląc o swojej róży.